Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Michał Krzycki. Drogi panie Stanisławie, proszę nie brać mojego pytania za komentarz na temat osób trzecich, bo sam nie lubię tej formuły, ale mam pytanie dotyczące tego, co wpływowy po tak zwanej prawej stronie Wojciech Cejrowski powiedział kiedyś na temat posła Grzegorza Brauna. Znaną szerzej w wąskim kręgu prawicowym jest opinia pana Wojciecha, że tu cytat, tak bezbłędnym polskim językiem, jaki operuje poseł Braun, może posługiwać się tylko wariat albo geniusz. Czy tylko mnie się wydaje, że nasz język ojczysty doświadczył już takiej degradacji w powszechnym użyciu, że kiedy ktoś zaczyna mówić zwyczajnie po polsku, traktowany jest jak wariat? No to coś jest na rzeczy rzeczywiście. Język polski jest zaśmiecany przez jakieś takie wtręty anglosaskie, dlatego nie dla wszystkich jest zrozumiały. <clears throat> Ale czytam dalej. Mam wrażenie, że słuchanie, czytanie niezbyt przecież rozgarniętych polityków drugiej Rzeczypospolitej jak Beck i sanacyjna spółka, to już w porównaniu do przemówień dzisiejszych politykierów Knesejmu obcowanie z wyższą zapomnianą kulturą. No to prawda, ma pan rację, w miarę demokratyzacji systemu obniża się nie tylko poziom, że tak powiem, językowy, ale obniża się również poziom etyczny naszego społeczeństwa. To niestety taka jest prawda. Ale czytam dalej. Czy fakt, że były prezydent nie rozumie pytań złożonych, to już przekaz dla mas, że nie powinny one równać w górę, ale w dół? No coś takiego będzie. Tutaj pani Nowacka chyba proponuje zredukować zakres wymagań wobec uczniów. No to rzeczywiście demokratyzacja edukacji będzie, że tak powiem, milowy krok zrobi. Ale czytam dalej. Z, przym, z przymrużeniem oka pan też używa poprawnej polszczyzny, czyż zatem uważa się pan za geniusza, tudzież wariata? Dziękuję i pozdrawiam. No proszę pana, pan Wojciech Cejrowski powiedział nie, że poseł Braun jest geniuszem i wariatem, ale że jest albo wariatem, albo geniuszem. Nie może być geniusz wariatem. No, albo jedno, albo drugie.
I dotyczy to tak samo mnie. Jacek Kołodziejczyk. Panie Stanisławie, w naukach politycznych i historycznych nie jestem biegły, ale nawet jako laik czuję pod skórą, że monteskiuszowski trójpodział władzy to dzisiaj fikcja. No bo taki jeden poseł z drugim wygrywa wybory, reprezentuje suwerena w okrąglaku na Wiejskiej, a równocześnie idzie w ministry, w końcu trzeba mieć za co wypić i zakąsić. I teraz pytanie, czy wszędzie tak jest? Czy inne tfu demokracje też tak mają? I czy kiedyś też tak było? Czy idea Monteskiusza to tylko idealny model, który nigdy nie będzie miał swojej realnej formy? Miał swoją realną formę. Kiedy u nas wprowadzano konstytucję, to zwracaliśmy na to uwagę, że to jest rozwiązanie sprzeczne z zasadą trójpodziału władz, jeżeli się łączy, że tak powiem, stanowiska we władzy ustawodawczej i wykonawczej. Podam przykład. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku został złożony w Sejmie wniosek o wotum nieufności dla Janusza Lewandowskiego, ministra. On był ministrem przekształceń własnościowych, Janusz Lewandowski. No i było głosowanie w Sejmie. I ten wniosek upadł jednym głosem, właśnie głosem posła Janusza Lewandowskiego, który jako poseł głosował oczywiście przeciwko wnioskowi. No trudno, żeby nie miał do siebie samego zaufania. Więc dlatego wskazywaliśmy już wtedy na patologię tego rozwiązania. Niestety ta patologia się pogłębia i to nie dlatego, że zasada monteskiuszowskiego podziału władzy jest wadliwa, tylko dlatego, że u nas konstytucja, a zwłaszcza praktyka, ją zlekceważyła. Prawy nigdy w lewo. Panie Stanisławie, dlaczego Polacy to lachy? Kiedy, skąd się to wzięło i w jakich krajach tak na nas mówią? No, my, ja nie wiem, skąd się to wzięło, ale myślę, że wzięło się to z legendy o Lechu, Czechu i Rusie. No i Polakom przypadł, przypadł w udziale Lech, stąd też Lachy. No i tak mówią na nas na Ukrainie Lachy i w Turcji. Turcji. To znaczy Polska jest tam nazywana Lechistanem. Lechistanem. To tak nawet sympatyczne było w czasie rozbiorów Polski.
Jak się dywan turecki tam zbierał, no i tam posłowie cudzoziemscy przybywali na to posiedzenie dywanu, no to ten speaker dywanu oznajmiał, poseł z Lechistanu jeszcze nie przybył. Przez cały czas rozbiorów Polski, bo Turcja nie uznała rozbiorów Polski. Pan Wojtek Reichel. Panie Stanisławie, proszę o skomentowanie najnowszego pomysłu wielce czcigodnego, rzecz jasna, pana Bodnara o konieczności publicznego pokajania się sędziów na ich, na rozwój, za rozwój ich karier w czasach PiS. Czy taki proceder w oczywisty sposób nie zaprzecza idei niezawisłości? Nie tylko to, nie tylko to, bo na czym polega ta samokrytyka? Ten, co pan Bodnar nazywa czynnym żalem, to taki z niego profesor jak ze mnie chiński mandaryn. No, mniejsza o to. Więc na tym, że ten sędzia ma się przyznać do wszystkiego. Właściwie nie bardzo wiadomo do czego ma się przyznać, że co, że został rekomendowany przez Krajową Radę Sądownictwa, no to został, no ale do czego ma się przyznawać? Że prezydent wręczy mu nominację sędziowską, no to wręczy mu, a do czego on się ma przyznawać? Co więcej, samokrytyka, jak pamiętamy z czasów zetempowskich, polegała również na deklaracji, że odtąd już ten delikwent będzie się słuchał kolektywu, kolektywu, zbiorowej mądrości i tak dalej. W oczywisty sposób zaprzecza to idei niezawisłości, na co zwrócił uwagę nie byle kto, ale pan sędzia Tuleja. Pan sędzia Tuleja przez całe lata u nas był w pierwszym szeregu męczenników praworządności. No i po tym, jak tu bodnarowcy ogłosili te swoje mądrości, to pan Tuleja powiedział, że on nigdy by się na takie upokorzenie nie zgodził, na taką samokrytykę, na wygłoszenie takiej samokrytyki. No i w ogóle by się zastanawiał, czyj to pomysł, skąd się to wylęgło. No myślę, że to banderowcy to wymyślili. Proszę państwa, bo powiedział pan sędzia Tuleja, że ani Justitia, ani Justitia, ani Temis, czyli dwa pasy transmisyjne starych kiejkutów do środowiska sędziowskiego, z taką inicjatywą nie wystąpiły. No to kto? No to kto? Pan Mateusz Gołąb. Dzień dobry, panie Stanisławie. Dlaczego, pierwsze pytanie, dlaczego Liz Truss, nie wiem, czy dobrze wymawiam, podała się do dymisji?
W przedstawionym mini budżecie zaproponowała obniżki podatkowe, ale pominęła cięcia wydatków publicznych, co skutkowało dużym deficytem. Czy ta niekonsekwencja była przyczyną jej odejścia? Prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie tak. Z tego, co na ten temat wiem, nie znam oczywiście szczegółów, no to właśnie kwestie finansów publicznych, zbyt dużego deficytu. <clears throat> To była przyczyna. No najkrócej, ona chyba czterdzieści tam dni była premierem. Drugie, czy w zaistniałej sytuacji na granicy Polska-Białoruś da się wypracować jakieś rozwiązanie, które zapobiegałoby przedostawaniu się do Polski nielegalnych imigrantów, ale jednocześnie pomóc osobom, pomoc osobom, które naprawdę uciekają przed wojną lub wymagają pomocy medycznej? No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Wystarczyłoby, żeby białoruskie służby nie naganiały y, tych migrantów na zieloną granicę, y, tylko zgodnie z obowiązującymi zasadami y, ruchu osobowego, żeby kierowały ich do przejść granicznych. No i tyle. I to nie trzeba tutaj wymyślać żadnych cudów. I trzecie. Czy w niektórych przypadkach możliwość deficytu budżetowego jest korzystna? Mam na myśli sytuację, w której państwo może się spodziewać ataku zbrojnego. Czy wtedy nie należałoby podjąć wszelkich kroków zmierzających do zbrojenia się nawet kosztem, przepraszam, zadłużenia państwa? No wtedy tak, ale to jak sam pan tutaj pisze, to w sytuacjach nadzwyczajnych można stosować nadzwyczajne środki. I gwałtowne zadłużanie państwa jest takim nadzwyczajnym środkiem. Tymczasem u nas to nie jest środek nadzwyczajny, tylko rutynowe działanie. Rutynowe działanie. Ja już wielokrotnie mówiłem, że zadłużanie państwa polega na wpychaniu przez rząd własnych obywateli w coraz to głębszą niewolę u lichwiarskiej międzynarodówki. Taka jest cena tego. Pan Jacek Sawa. Dzień dobry, panie redaktorze. Mam do pana dwa pytania. Jak pan myśli, dlaczego zasada wy nie ruszacie naszych, a my nie ruszamy waszych przestała nagle obowiązywać? Czyżby Tusk i jego ludzie dostali cynk, że PiS już nigdy nie zostanie dopuszczony do władzy, więc rób ta co chce ta z Kaczyńskim i jego trzódką. Dostali cynk, ale inny. Na wypadek, gdyby znowu Amerykanom przystrzeliła do łba podmianka na scenie politycznej, na pozycji lidera sceny politycznej naszego Bantustanu, żeby już nie mieli na kogo podmienić. Dlatego teraz tutaj ta zasada została odwołana.
Drugie. Wspomniał pan o tym, że w czasie, gdy miał pan zawał, odczuwał pan między innymi ciekawość i myślał sobie, że za chwilę wszystko pan będzie wiedział. Na początku byłem zszokowany takim stwierdzeniem, ale potem zainspirowany pana stwierdzeniem i zacząłem, zacząłem robić sobie w myślach listę dotyczących mnie kwestii, które chciałbym zaraz po przejściu na drugą stronę wyjaśnić i poznać. Z ciekawości zapytam, czy mógłby pan wymienić chociaż kilka takich kwestii, które pan chciałby w takiej sytuacji poznać, wyjaśnić w pierwszej kolejności. Serdecznie pozdrawiam i życzę zdrowia oraz niezachwianej wiary w sens tego, co pan robi. No naj, najważniejsza sprawa, najważniejsza sprawa, bo to ja wszystkiego bym się chciał dowiedzieć, ale najważniejsza sprawa to bym się chciał dowiedzieć, jak jest po drugiej stronie, czy jest Pan Bóg i tak dalej. No to, to jest, no, to jest najważniejsza sprawa. A wtedy bym się dowiedział. A wtedy bym się dowiedział. Już nie musiałbym w to wierzyć na przykład, tylko bym się dowiedział. I tym <clears throat> stwierdzeniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.